A godzina szósta rano. Jestem w moim ogrodzie. Tutaj a, chciałam pokazać, y, to są dzikie pomarańcze. Y, one prawie się ich nie daje jeść, są tak kwaśne. Y, stosuje ich się do perfum, do wyrobu perfum, natomiast oczywiście y, mają, jak podobnie inne rośliny dzikie, więcej, dużo więcej wartości. I zaraz zobaczymy tutaj w tym, w tym ogrodzie moim. Posadzimy troszkę, troszkę roślin, trochę warzyw, które są uprawiane. Natomiast bardzo dużo mamy, bardzo dużo, jak widać, tutaj to wszystko. Bardzo dużo ziół i bardzo dużo jest warzyw w stanie dzikim. I dlaczego to takie ważne, zaraz powiem. Dzikie rośliny, jak się okazuje, mają, nawet na tej samej ziemi rosnące, mają więcej substancji aktywnych, więcej minerałów niż te nasze uprawne. Bo przecież większość warzyw, które, owoców, które uprawiane są, to powstało przez krzyżówkowanie. Teraz nawet przez modyfikowanie genetyczne. I te rośliny są większe, dużo większe, dorodniejsze, mają słodszy smak, nie mają goryczki, a goryczka nam potrzebna przecież. Natomiast, no i oczywiście z hektara plony są większe, a o to chodzi. Natomiast zatraciły funkcje niektóre pobierania minerałów i innych substancji z ziemi. Poza tym te wszystkie, które w supermarketach kupujemy, owoce, warzywa, to one pochodzą z dużych upraw, gdzie praktycznie ziemia jest wyjałowiona, więc co ta roślina sobie może tam wyciągnąć, jak jeszcze jest zmodyfikowana. O. Tutaj, tutaj mamy, co tu mamy? Nie wiem, czy będzie widać. To jest mięta. Tutaj można zobaczyć, ile, Całe róż, różnych owadów, biedronki, biedronek bardzo dużo. To jest teren czysty zupełnie, więc wszystkie te owady, tak samo ziemia jest pełna, tam całe życie w, w, tej, w tym gruncie jest. O, tutaj są poziomki właśnie, które truskawka powstała przecież z poziomki. Krzyżówki różne porobione były, żeby było można szybciej zjeść, bo przecież na jedną truskawkę to, to dużo, dużo poziomek wchodzi. O, tu jest oregano dzikie. One są, te rośliny są dzikie. Praktycznie zielska, które, które spotykamy w lasach, te pospolite zielska i w takich, właśnie w takich miejscach jak to, one są zjadliwe. Można z nich zrobić bardzo dużo rzeczy. Sałatki różne, dodawać do zup, robić tak jak szpinak. My na przykład robimy, zaraz pokażę z, z zioła, znaczy stare, stare w ogóle odmiany na, warzyw. To głównie to są warzywa kapustne, rośliny krzyżowe. I robię, zasmażamy, znaczy wodą zalewamy, zasmażamy, troszkę oliwy udusimy, dajemy czosnek, kapary, oliwki i wychodzi cudo na talerzu, naprawdę. Pełne witamin, pełne minerałów. O, i tutaj mamy taką dzicz. I co chciałam powiedzieć, że te warzywa kapustne oryginalnie, one pochodzą tutaj z basenu Morza Śródziemnego, oryginalnie one nie miały żadnych główek, tak jak kapusta nasza, czy, czy brokuły są takie, takie mają, o, kotek jest też, te główki, one nie miały tego, były to po prostu liście. To wszystko człowiek zmodyfikował. I my mamy właśnie bardzo dużo tutaj tych starych, dzikich odmian, które które po prostu używamy na co dzień w kuchni. I taki, taki zastrzyk energii, tej dzikości, które, którą mają w sobie te rośliny dzikie właśnie, tych minerałów, bo minerały na przykład, czy, czy jakieś składniki inne, mm, chemiczne, biochemiczne, mogą naukowcy pod mikroskopem znaleźć. Natomiast energii powiedzą, że nie ma, ale to, tą energię nam dają te rośliny. One pobierają z ziemi, Matka Ziemia ich karmi, od słońca. W ogóle ta biosfera pracuje, współpracuje ze sobą. Potrzebne są zarówno i, i, i te chwasty, i, i, i te rośliny, które uprawiamy, prawda? One współpracują ze sobą. O, tutaj mamy ogórecznik. To jest zioło, ale oczywiście do jedzenia. Komosa biała. Teraz pokrzywa. Majowa pokrzywa. Ech, mniszek. To wszystko można jeść. I starajcie się zbierać właśnie zioła w lesie, czy, czy, w, czy to zielsko, na terenach czystych, bo, bo nie ma co z, z terenów przemysłowych. I po prostu dodawać do, właśnie w tym okresie do, do sałatek robić jakieś koktajle, sosy, nawet do placuchów, do racuchów, do różnych rzeczy można je dodawać. Lebioda i inne właśnie rośliny, tak szczególnie le-, lebioda, to sławna się zrobiła w czasie wojny, jak oblężenie było Leningradu w Rosji. Tam wiele osób uratowała życie przed szkorbutem, ponieważ ona bardzo dużo witaminy C łatwo przyswajalnej zawiera e, razem z innymi enzymami e, i przed szkorbutem i w ogóle przed śmiercią głodową. I ktoś się może zapytać teraz, a co mi da? Co mi dadzą te rośliny? Ano to, że też nam mogą uratować zdrowie, ponieważ są lepsze niż suplementy z apteki.
Najbardziej nam w tej chwili nie witamin, ale minerałów brakuje. Więc one nam dadzą i minerały, i tą energię, i tą siłę. No i mogą też kiedyś uratować życie nawet. Bo tak naprawdę nie wiemy, co będzie jutro, czy będą sklepy, czy będą apteki. Więc ja bym poleciła zacząć po prostu od dwóch, trzech jakichś takich roślin, które, które wiemy, że to, że to właśnie te rośliny umiemy rozpoznać i stosować je w kuchni. Też herbatki ziołowe sobie można robić i powoli, powoli się uczyć tego, tej sztuki przetrwania. Dla mnie to kiedyś to wszystko to była taka jedna zielona masa i, i po prostu nie wiedziałam, co jest co, ale rozpoznaję te rośliny teraz, większość z nich. I czym więcej wiem, tym więcej <laughs> nie wiem. Bo się okazuje, że po prostu są rośliny, które bardzo są podobne, dlatego trzeba uważać do siebie, niemal identyczne, a jednak jak tak skubnę listek jeden i drugi, okazuje się, że jest inny smak. I wtedy fotografuję i szukam nazwy botanicznej. Tutaj jest wiele takich, których po prostu nie znalazłam do tej pory. To jest, to jest po prostu zagłębie. Zagłębie. Pięknie jest. Polecam. Dziękuję wszystkim.